Po kilku latach wytężonej pracy udało nam się zakończyć realizację największego projektu w historii gminy. Planując inwestycje, zadbaliśmy o to, aby prace nad instalacją sieci kanalizacyjnej jak najmniej utrudniały codzienne życie naszych mieszkańców. A efektem projektu jest sieć kanalizacyjna o łącznej długości ponad 29 km kanalizacji grawitacyjnej i tłocznej wraz z przepompowniami.
Cały projekt ma miejsce na terenie sołectw Kornowac, Pogrzebień i Kobyla. Poprzez system sieci kanalizacji sanitarnej wraz z przepompowniami realizowane jest odprowadzenie ścieków do oczyszczalni w Raciborzu.
Głównym celem naszej historycznej inwestycji jest umożliwienie mieszkańcom korzystania z nowoczesnego systemu oczyszczania ścieków komunalnych bez troski o przydomowe zbiorniki i wysokie koszty ich opróżniania.
Projekt ma szereg korzyści ekologicznych i społecznych. Ta nowoczesna infrastruktura wodno-kanalizacyjna ogranicza zanieczyszczenie wód powierzchniowych i przyczynia się do minimalizowania negatywnego wpływu na środowisko naturalne. Dzięki realizacji projektu Kornowac stał się gminą, która zapewnia oczyszczanie ścieków komunalnych na poziomie wymogów Unii Europejskiej. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020. Wartość inwestycji to ponad 42 miliony złotych, z czego 21 milionów stanowi dofinansowanie ze środków unijnych.